Hello? Yes?
Witam. O zdrowie pytam. No i kolejne etapy walki z C cztery. Drzwi suwane. Mamy już zmatowane te drzwi, wstępnie oklejone. Tutaj mamy odklejony pas, ponieważ tutaj założone zostaną baranki U B S-y, żeby troszeczkę zabezpieczyć to wszystko przed kamieniami. <clears throat> To są drzwi suwane. Coś tam wpadnie, ktoś będzie próbował przymknąć i odpryski gotowe. I tak będą, ale troszeczkę może to powstrzyma. Tu od dołu tak samo będzie zrobione. Tutaj nie było mastyki fabrycznie, więc baranek zastąpi mastykę. Trochę to zaszczelnimy wszystko. Tutaj było wszystko piaskowane. Epoksyd, później akryl, podkład akrylowy, więc ilość warstw chyba jest wystarczająca, więc teraz damy tutaj troszeczkę baranka i będziemy to wszystko szykować dalej pod kolor. Etap podkłado- podkładowania już był, przecieranie było. Teraz mamy bazę. Nie wiem, ile tu poszło warstw, bo było pryskane do skutku, ale liczę, że takie dwie solidne, trzy. Trzy warstwy takie w miarę solidne poszły. Zrobiła się strukturka w miarę jednolita. Nie wiem, czy będzie widać, ale ramka też już jest pomalowana. Szyba nie była wycinana, to już wszyscy widzieli. Poszło trochę tej bazy, żeby tutaj te wszystkie zakamarki do, domalować, dopryskać. To troszeczkę się schodzi, materiału idzie, ale moim zdaniem gra warta świeczki. Baza już przeschła, zrobiła się taka delikatnie matowa, więc będziemy bawić się w klar. Klaru też nie wiem, ile pójdzie. Będziemy malować <clears throat> w miarę do skutku. Baranki udało się zakryć. Fajnie to wyszło. Baranek tutaj jest po to zrobiony, bo drzwi się grają, przecież zgrywają się z progiem. Reszta progów w samochodzie też będzie zrobiona z baranka, żeby to było troszeczkę odporniejsze.
Więc do dzieła. I po wszystkim. Miało być pięknie, miało być fajnie. Pomimo tego, że drzwi zostały pomalowane wcześniej, znowu są matowe.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Nie wiem, co tu się dzieje, ale to się chyba nigdy nie skończy. Będziemy to jeszcze raz lakierować. Tak samo jak maskę. Maska, jak pamiętacie, była po polerce. Miała na sobie różne dziwne takie akcje. Mianowicie tutaj po tej stronie miała na sobie dużo takich dziur po, po kamieniach. No teraz już tych dziur nie ma. W większości, nie mówię, że jest super idealnie, ale w większości tutaj były takie głębokie. Tak samo tutaj. No, dziur już nie ma, ale dalej ma ten sam kolor, który miała. Udało się trochę podratować sytuację. Podle-, podleliśmy po prostu te wszystkie zagłębienia farbą. Później przy matowaniu od razu wszystko zostało ścięte i wyrównane do powierzchni. Tak samo były piękne, były perfekcyjne, niestety już znowu są matowe. Jeden i drugi błotnik również będą lakierowane. Ale może w kwestii wyjaśnienia, dlaczego tak się stało. Już było fajnie, było super. Pomalowaliśmy kilka elementów. No i tak już po tym wszystkim, jak wyschło i tak dalej, może będziemy to polerować. No to, to było spolerowane i wiadomo było, że to już było zepsute, więc bo ta polerka na poliuretanie się nie udała, więc tutaj będziemy ten poliuretan po prostu przykrywać. Przykryjemy to zwykłym akrylem jednowarstwowym.
Bo po tych wszystkich perturbacjach z kolorami, z mieszankami i całą resztą i z jakim rodzajem farby, w jakim systemie, decyzja padła ostateczna, że będziemy to wszystko równać po prostu farbą akrylową, jednowarstwową, po prostu tą, którą się nakłada na raz i nie dodajemy na to bezbarwnego. No, a wracając do tematu, co się stało? Podczas przygotowań do polerki okazało się, że każdy element jest pomalowany, ale każdy jest w innym kolorze. Co kraj to obyczaj, co mieszalnia kolorów to kolor. Pomimo tego, że było zamawiane w mieszalni na konkretny numer farby, z rala, robota prosta i tak dalej. Niestety okazało się, że nie. No i tak to wyszło, że wszystkie elementy będą znowu malowane jeszcze raz. Przy okazji coś tam jeszcze się podrównało, coś tamtego. No i tak to wygląda. I tak to, tak to się dzieje niestety. Fakt możliwe, że to jest mój błąd. Mogłem zrobić próbkę większą, zrobiłem małą. Wydawało się, że jest ok. I tu się przyznam, to jest mój błąd. No ale trochę więcej praktyki nie zaszkodzi. Tutaj kolejny pomysł. Nie chce mi się całej maski oklejać, więc zrobiliśmy falbankę. Mam nadzieję, że tam za daleko nie dogoni tego pyłu, bo dołu maski nie będę malował. Ona jest tam w poliuretanie. Kolor jest trafiony, więc od dołu czy to poliuretan, czy to akryl, bez różnicy, kolor się zgadza. Tak samo tutaj, żeby tych rynienek już nie malować, nie matować, bo też fajnie wyszły. Też to odkleiliśmy. Taki mały eksperyment. Więc teraz będziemy to wszystko odtłuszczać, myć. No i, no i będziemy to malować. Więc bierzmy się za robotę. Elementy mamy już odtłuszczone, umyte. No i będziemy brać się za, za malowanie. Farba już rozmieszana.
No mi się wydaje, że udało się przy, przygotować mniej więcej to wszystko tak, jak powinno być. Więc do dzieła. Oby do mety. Pojedynek zakończony. Wynik jeden zero dla mnie. No, połysk jest jako taki. Oczywiście nie obyło się bez niespodzianek i błędów. Mamy piękny zaciek. I to jeszcze w takim strasznym miejscu, że tutaj w środku jest najgłębszym. Najgłębszej części tego wcięcia. Nie wiem, jak ja to usunę, ale jakoś to się postaramy usunąć. No oczywiście. Jak się maluje, to i są zacieki. Na ten błotnik przyleciało troszeczkę towaru. A to z tego prostego powodu, że tutaj drzwi niestety nie były zabezpieczone. Wiatr powiał, bo dzisiaj troszeczkę dmucha na podwórku. No i doleciało. Doleciało tutaj na błotnik. No i niestety doleciało na maskę. Jest tego trochę. No ale jakoś to pousuwamy. Najważniejsze, że kolory się zgadzają. Więc to już jest plus. Rozlało się. Tak w miarę, no. Jest tam taka, no jest to taka, taka, wiecie, strukturka. Może nie taka jak na poliuretanie, no już nie, nie aż tak, ale, ale wyszło. Drzwi suwane. Drzwi suwane, no nawet jak patrząc, to wyglądają tak do delikatnej polerki. Nie będę tego robił na lustro, tak jak były błotniki. Błotniki były robione tak dla przekonania, czy się da. Ale to nie jest dobry pomysł, żeby tak pucować auto na takie lustro. Skończyło się na tym, że przetarcie zwykłą bawełnianą szmatką po lakierze powodowało to, że już były te takie, takie smugi.
Najtrudniejszym zadaniem na tych drzwiach będzie usunięcie zacieku, który pojawił się wzdłuż całego tego przetłoczenia. To będzie kolejny etap nauki lakiernictwa. No bo myśląc o tym, nie chcesz polerować, naucz się malować. Dolałem trochę farby. No i, no i stało się to, co miało się stać. Ale powierzchnia lakieru wychodzi coraz fajniej. Więc jestem zadowolony. Auto teraz będziemy składać, to musi oczywiście wyschnąć. I auto będzie polerowane już tak mniej więcej w komplecie. Nie będzie robiony każdy element oddzielnie, tylko będziemy robić całą budę, żeby mniej więcej te łączenia i, i ogólny ogląd lakieru w miarę się równał. Gdyby nie ten zaciek, to bym się pokusił o to, o stwierdzenie, że mogłoby zostać i bez dotykania. No ale cóż, tak zwane życie. Jest piękny. Pierwszy w karierze, krótkiej. <laughs> Więc będziemy z nim walczyć. Zobaczymy, co z tego wyniknie. wyniknie. Ale tak, w ogólnym rozrachunku jestem naprawdę zadowolony. Z maską to oczywiście będziemy walczyć i równać ją z tego wszystkiego towaru, co tutaj z wiatrem ładnie przyszło. To u mnie w zamkniętym pomieszczeniu przez delikatną szczelinę dmuchnęło i jest. Ciekawe, jak u innych to wychodzi, lubiących malowanie na wolnym powietrzu. Bardzo zastanawiające. Tak więc pozdrawiam wszystkich. Czekamy, aż to wyschnie. I do zobaczenia w następnym odcinku.